Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj kolejny raz spotykamy się z panem Robertem Bąkiewiczem, prezesem Stowarzyszenia Roto Marsze Niepodległości, twórcą Ruchu Obrony Granic. Robercie, no właśnie, granice nadal są nieszczelne. Trzeba wiele działań podejmować. Powiedz mi, jakie teraz będziecie mieli najważniejsze przedsięwzięcia, które no jednak będą potrafiły przekonać Polaków, że to jest ogromny problem.
No przede wszystkim chciałem powiedzieć o tym, że wiemy, że wczoraj dokładnie został przerzucony do Polski Senegalczyk, który, który no, dokonywał aktów terroru na terenie Niemiec, że nie miał nic wspólnego z Polską, czyli potwierdziło się to, o czym mówiliśmy, że Niemcy bezprawnie na terytorium Polski przerzucają migrantów, którzy są zagrożeniem na ich terytorium, a Polska, no, Polska Tuska po prostu tutaj nie broni, nie broni naszej, naszej ojczyzny. Natomiast no, co będziemy, co będziemy robili? No, da, dalej aktywnie działamy na terenie całej Polski, spotykamy się z ludźmi, bierzemy udział w radach miast, powiatów, w sejmikach wojewódzkich, gdzie na zaproszenie mieszkańców lokalnych staramy się przybliżać tematykę zagrożenia wynikającą z masowej imigracji, ale też, też no, w Piotrkowie Trybunalskim prowadzimy w tej chwili zbieranie podpisów pod referendum, wspieramy tam lokalnie mieszkańców i mam nadzieję, że skutecznie odwołamy tam mieszkańców i będziemy mieli bardzo porządne narzędzie do tego, żeby oddolnie doprowadzać do sytuacji, w której politycy będą musieli ponosić konsekwencje za tą politykę antynarodową, powiedzmy sobie szczerze, no, taką, która naraża nas na utratę bezpieczeństwa i ogromne koszty finansowe utrzymania tych obcych kulturowo nam, obcych kulturowo nam ludzi. Planujemy kolejne działanie na granicy, gdzie będziemy kontrolowali tą granicę, będziemy szukali też jakby wiarygodnych dowodów na to, że, że, że polityka niemiecka i polityka Donalda Tuska no, są po prostu zagrożeniem dzisiaj dla, dla Polski. Będziemy robili kolejne protesty w, w kolejnych miejscowościach. Najprawdopodobniej jednym z najbliższych będą, będą w Lublinie i w Szczecinie. No i szukamy, budujemy struktury. Budujemy struktury wszystkich chętnych, którzy chcieliby z nami działać. Zapraszamy na Ruch Obrony Granic. Tam znajdziecie Państwo do nas, do nas kontakt i, i tworzymy zasoby takie na terenie, na terenie całej Polski. Są w tej chwili dla nas główne, główne działania, które podejmujemy.
Robercie, też zdecydowaliście się, osobiście ty również, na to, żeby wziąć udział w Marszu za Polską, który odbył się w niedzielę, który był tak naprawdę wsparciem dla kandydata prawicy na prezydenta doktora Karola Nawrockiego. Jak oceniasz to, co się tam działo, tą całą, tą całą, te całe, przepraszam, przedsięwzięcie w kontekście mobilizacji elektoratu po prawej stronie?
No myślę, że całkiem nieźle to wypadło. No my tam byliśmy jako Ruch Obrony Granic, podkreślając tą tematykę dotyczącą zagrożenia migracją i często, powtórzę to jeszcze raz, często mówimy o tym, że wybór Rafała Trzaskowskiego to jest po prostu otworzenie wrót na masową, zupełnie niekontrolowaną migrację. Wszystkie te ciężary, które w tej chwili ponoszą Niemcy, chociażby w wyniku tej, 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 no, tej patologii migracyjnej, która była szerzona przez, przez lata, będą przerzucane, będą przerzucane na, na Polskę. Tak więc tam żeśmy szli z tym hasłem, a my żeśmy szli z tym hasłem dlatego, że Karol Nawrocki mówi tutaj jedno, jednoznacznie, że będzie orędownikiem wypowiedzenia paktu migracyjnego, że będzie e, sprzeciwiał się polityce migracyjnej, którą dzisiaj tutaj próbuje się nam siłą, siłą narzucić. No i wybór jest prosty. Dzisiaj e, e, głosowanie za Trzaskowskim to jest głosowanie po prostu za, e, za, za masową imigracją. Natomiast jeśli chodzi o jak to wyglądało wewnętrznie, no ja uważam, że okazale, no bo jeśli <clears throat> prawica miała niecałe siedem sześć dni tak naprawdę na organizację, na organizację tego zgromadzenia, a Tusk przygotowywał się tam przez trzy miesiące i lepsza frekwencja u nas po stronie prawicowej, no to, to jest naprawdę bardzo optymistyczne, bo pokazuje, że z jednej strony tamten elektorat jest zdemobilizowany i też traci nadzieję po prostu.
Jeszcze trzeba by wziąć pod uwagę, że odbywa się w Warszawie, gdzie przecież Trzaskowski jest prezydentem.
Tak, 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 Trzaskowski jest prezydentem i ma ogromne poparcie w Warszawie, prawda?
Tak.
No to okazuje się, że, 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 że prawica w tej próbie na, na ilość uczestników no po prostu wygrała. Chociaż ja byłem przekonany o tym, że, że, że przegram, bo nie ma po prostu realnych możliwości, żeby w tydzień czasu, czy tam mówię, w sześć dni przygotować zgromadzenie, nie mając takich zasobów finansowych, bo ja, Bogdanie, muszę ci powiedzieć, że obserwowałem, jak tworzono te, te, te całe zaplecze. No przecież byłem organizatorem wielokrotnie Marszu Niepodległości, Marszu Powstania Warszawskiego. Wiem, jakie to kosztuje pieniądze. Tam po prostu poszły miliony, tam poszły grube miliony. Warszawa była przez kilka dni obstawiana infrastrukturą do tego, do tego zgromadzenia. To znaczy, że były też pieniądze na autokary, na zwożenie ludzi, na zachęcanie ludzi do tego, żeby poszli.
Były też informacje o pociągach bezpłatnych.
O pociągach, prawda? I to, i to nie zapewniło im tej przewagi, dlatego no, tutaj prawica jest zmotywowana i widać, że, że walczy. I wyglądało to bardzo, bardzo dobrze. No to, to, to był wyraz poparcia dla, dla Karola Nawrockiego. Ja muszę przyznać, że Karol Nawrocki jeszcze będąc, nie będąc kandydatem na prezydenta, a pełniąc swoją funkcję jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, robił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Mam poczucie takie, że to jest człowiek, który szczerze, tak jak ja zresztą, i takich ludzi szukam, szczerze kocha Polskę i że jest walczakiem, że to jest człowiek, który na ciężkie czasy nam jest, na ciężkie czasy nam jest potrzebny.
Potrzebny?
E, oczywiście no, nie znam na tyle Karola Nawrockiego, żebym mógł definitywnie powiedzieć, że tak będzie, prawda, ale daje ogromną nadzieję mnie, że to będzie bardzo dobry prezydent dla Polski. Tym bardziej, proszę Państwa, zachęcam do tego, żeby każdy z nas, każdy z nas w tym, w tej walce o Polskę, bo te wybory jednak będą stanowiły o tym, czy, czy jak ta nasza przyszłość będzie wyglądała. I to nie tak, jak to się odbywało przez te trzydzieści parę lat, że mówiliśmy, że każde wybory są ważne. Oczywiście tamte wcześniejsze wybory były, były coraz ważniejsze, ale te decydują o tym, czy będziemy w stanie bronić własną suwerenność, czy, czy Niemcy z Donaldem Tuskiem na czele, przepraszam za ten mały żarcik, <laughs> na czele w Polsce będą odbierali nam możliwości funkcjonowania, działania, czy będą wsadzali ludzi do więzień, czy będą tworzyli no, taką infrastrukturę, czy, czy demontowali taką infrastrukturę, chociażby jak Telewizja Republika w Polsce dwadzieścia cztery, Telewizja Trwa, bo oni przecież wiedzą o tym, że dzisiaj, e, dzisiaj prawica jest w stanie się organizować, dlatego że te media jeszcze są e, niezależne i te media niezależne po prostu są głosem dla, dla milionów Polaków.
Ja może wyjaśnię widzom, że dzisiejsze nasze spotkanie odbywa się w nieco szczególnym, bo jesteśmy wspólnie na konferencji C PAC w Rzeszowie. Stąd jesteśmy face to face.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> Robercie, miałeś też swoje wystąpienie dzisiaj na, na konferencji C PAC. Jak oceniasz w ogóle atmosferę i to, to, że miałeś możliwość jednak zaprezentowania tutaj swoich poglądów?
No i przede wszystkim chciałem podziękować Telewizji Republika, a prezesowi Sakiewiczowi e, za to, że po prostu utrzymał tą telewizję i zbudował ją tak potężną, ale i że tworzy tego typu wydarzenia i że ja miałem możliwość zaprezentowania tutaj Ruchu Obrony Granic, że miałem możliwość dyskusji, bycia panelistą na tym, na tym spotkaniu. To dla mnie ogromne, ogromne wyróżnienie i wyróżnienie dla tych wszystkich, którzy ze mną działają, prawda? Bo jestem frontmanem, a przecież ze mną jest mnóstwo ludzi, którzy pracują na to, żebyśmy, żebyśmy mogli robić coś dobrego, coś dobrego dla Polski.
Te, to, co tutaj się dzieje na tym C PAC-u, zresztą uśmiecham się i się zastanawiam, bo przed chwilą tutaj rozmawiając, wszedł koło nas prezydent Andrzej Duda.
Pan, pan prezydent Andrzej Duda przychodził, także przepraszamy Państwa za, za chwilowe, za chwilowe tutaj.
Trzy, tak, trzy metry, trzy metry od nas przychodził prezydent, ważna osobistość dzisiaj, pani sekretarz Stanów Zjednoczonych, która wygłosiła bardzo ważne tutaj, miała bardzo ważne wystąpienie, mówiąc o tym, że jesteśmy w przełomowym momencie historii i że musimy walczyć o, o własną suwerenność i niepodległość. Pokazała, że Ameryka wspiera te nasze dążenia, że dzisiaj władza w Stanach Zjednoczonych jest dla nas przychylnie nastawiona. Natomiast wskazywała na to, że jednak to my Polacy, przede wszystkim to od nas samych zależy to, czy, czy, tą, czy tą suwerenność zachowamy, czy nie. Mówiąc między innymi o najbliższych wyborach, które, które nas, które nas czekają. No, był Karol Nawrocki tutaj na, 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 na spotkaniu, był, był wspomniany wcześniej prezydent Andrzej, Andrzej Duda, no, znakomite os- osobistości. Też ludzie z zagranicy, którzy tutaj e, e, przyjechali na te, na te spotkanie. No, to jest świetne miejsce do budowania kontaktów, świetne miejsce do tworzenia, do tworzenia relacji, współpracy. I, i, i takie tutaj no, z, z kolegami, między innymi z Jackiem Wroną, nawiązujemy i mam nadzieję, że one będą procentowały w przyszłości. Świetne.
Właśnie pojawił się na horyzoncie Jacek tutaj, macha do nas. Musicie Państwo nam wierzyć na słowo. <laughs> Robercie, na koniec teraz bardzo poważnie, tak?
A, ja, ja chciałem powiedzieć, że jeszcze było ważne wystąpienie pana posła Wiplera, który jednoznacznie wskazał, że w najbliższą niedzielę trzeba, trzeba głosować po prostu na Karola, na
No właśnie tego moje, chciałem na, na koniec zadać to pytanie, Robercie, jeśli pozwolisz, że ci wejdę w słowo, bo to było ważne wystąpienie.
Karola Nawrockiego.
Poseł Wipler skierował swoje słowa do posłów, do wyborców Konfederacji. Bardzo ważne słowa, każdy może je posłuchać, bo wszystko było rejestrowane, ale powiedz mi, Robercie, gdybyś ty miał swoimi słowami powiedzieć, bo przecież wiemy, co przez parę dni ostatnich się działo na scenie politycznej, jakie spotkania były i, i, i jakie wywołały one emocje, te spotkania oczywiście. Co ty byś powiedział posłom, przepraszam, wyborcom Konfederacji? Bo to jest bardzo ważne.
Co bym powiedział Konfederacji? Powtórzyłbym trochę słowa, które wypowiadał chociażby i poseł Wipler, i które wypowiada marszałek, marszałek Bosak. No dodałbym może trochę od siebie, że to jest właśnie ten przełomowy moment, że że ta gra, którą często Konfederacja uprawia, polityczna, jak najbardziej wskazana w, w, w demokracji na to, żeby się rozwijać, żeby budować własne zasoby, żeby odróżniać się od, um, od własnych rywali politycznych, tak, tutaj akurat w tym przypadku no, Prawa i Sprawiedliwości, tak, PiSu, to kwestia dotycząca tych wyborów jest fundamentalna i że jeśli, drodzy wyborcy Konfederacji, widzicie zagrożenie, które wypływa z tego neobolszewika Trzaskowskiego, z tego całego zasobu, który stoi za nim, z tych, z tych armii, które chcą zniszczyć, politycznych armii, które chcą zniszczyć Polskę i odebrać nam polską suwerenność, to zagłosujcie nam przeciwko Trzaskowskiemu. Zagłosujcie być może nie na szczególnie przez was lubianego Karola Nawrockiego, ale na tego człowieka, który jednak daje nam szansę na to, że Polska będzie, że będziemy mogli walczyć, że będą kolejne wybory. Bo mówienie o tym, że za dwa i pół roku będą wybory, w których demokratycznie będziemy dokonywali właśnie tutaj pewnej rywalizacji politycznej po wyborze Trzaskowskiego, będą w mojej ocenie kompletnie nieważne, dlatego że, e, że zostanie, jak to powie, po, po, mówi tamta strona, zostanie domknięty, domknięty system i, i już nie będzie możliwości takiej, żebyśmy faktycznie w wolnych wyborach czy z równymi zasobami mogli walczyć o lepsze jutro dla, dla Polski. Tak więc dzisiaj Polska potrzebuje wszystkich patriotów do tego, żeby, żeby zagłosować przeciwko Trzaskowskiemu. Jeśli nie za Nawrockim, to przeciwko Trzaskowskiemu, przeciwko tej bandzie, która chce wprowadzić zmianę traktatów Unii Europejskiej, tak naprawdę odbierających nam naszą nie tylko suwerenność, ale niepodległość. Tak naprawdę przeciwko tym, którzy, którzy chcą gwałcić zasady życia społecznego, te chrześcijańskie, które przecież stworzyły Polskę. Tak naprawdę przeciwko tym ludziom, którzy chcą wpychać w nasze dzieci jakąś, e, jakieś gendery, jakieś, jakąś patologię po prostu obyczajową. Jeśli chcemy bronić, bronić Polski, naszej pamięci, naszej tradycji, to głosujcie Państwo za, przeciwko, przeciwko Trzaskowskiemu.
Dziękuję Ci serdecznie, Robercie. Moim i Państwa gościem był Robert Bąkiewicz, prezes Roty Marszu Niepodległości. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i do, do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia. Walczymy.